Gdybym wtedy miała na sobie kamizelkę ochronną, to całkowicie mogłoby zmienić bieg wydarzeń. W zeszłym roku miałam najpoważniejszy wypadek w swojej zawodowej karierze jeździeckiej. Podjęłam się treningu młodego konia w ośrodku, w którym ogrodzenia wokół placu treningowego nie były bezpieczne. W momencie, kiedy mój koń bardzo mocno się spłoszył, ewakuowałam się standardowo, jak to w pracy z młodym koniem. Niestety upadek spowodował bardzo rozległe obrażenia, ponieważ upadłam na stalową rurę, łamiąc sobie żebra, ostatecznie straciłam też śledzionę. Czego zabrakło? Przede wszystkim ochronnej kamizelki, która zdecydowanie mogłaby mnie uchronić przed tak rozległymi obrażeniami w tamtym momencie. Gdybym teraz zaczynała jeździć konno, to pierwszym, podstawowym zakupem, którego bym dokonała na pewno wraz z kaskiem, byłaby kamizelka ochronna. Wiele lat temu, kiedy zaczynałam pracę z młodymi końmi, kamizelki dopiero pojawiały się na rynku. Były duże, sztywne i ograniczały ruchomość w ciele, na co nie mogłam sobie pozwolić, ale zostałam z tym negatywnym przekonaniem. Natomiast technologia poszła mocno do przodu. Teraz nowoczesne kamizelki są bardzo dobrze dopasowane, kompletnie nie krępują ruchów. Brak odpowiedniej ochrony i kamizelki spowodował, że zapłaciłam za to ogromną cenę. Mimo że mam silne ciało i mocne mięśnie stabilizacyjne, to one uchroniły mnie przed tym najgorszym. Ale mimo wszystko, wiele miesięcy rehabilitacji, utrata możliwości regularnych treningów, ból, który przez wiele, wiele tygodni towarzyszył mi każdego dnia, musiałam zrezygnować z pracy zawodowej. To wszystko dlatego, że nie skorzystałam z narzędzi, które są dostępne w dobrym sklepie jeździeckim. Bądź świadomym jeźdźcem i wybieraj mądrze. Kupuj sprawdzony sprzęt, który zostanie dla Ciebie dobrany przez specjalistów, zostanie odpowiednio dopasowany i tutaj cena już nie gra roli, jeśli chodzi o Twoje bezpieczeństwo.